Rozdział 10. Tajemnicze wzgórze za Wałbrzychem. Jak ukryć tunel. Szukamy zaginionego budynku. Las posadzony w beczkach. Wysadzona góra. Zasypany szyb. Co kryją podziemia Zamku Książ. Za Wałbrzychem odszukałem starą drogę gruntową biegnącą wzdłuż linii kolejowej. Zosia porównywała drogę z mapą. Zbliżamy się, stwierdziła. Przed nami wyrastało spore wzgórze porośnięte gęstym lasem. Zwolniłem i zaparkowałem pojazd na niedużym placyku wysypanym grubym żwirem. Wysiedliśmy. Szef rozejrzał się uważnie. Faktycznie tor kolejowy, dotąd biegnący prosto jak strzelił w stronę tego zbocza, odchyla się tu dość ostro, aby ominąć tę uroczą górkę. Zgadza się, powiedziałem. Teraz zastanówmy się, czy w tym miejscu mógłby być tunel. Zbocze jest dość strome, zauważyła Zosia. Moim zdaniem to prawdopodobne. Dobrze, powiedział pan Tomasz. Na szczycie tej górki znajduje się Zamek Książ, jedna z najwspanialszych rezydencji w naszym kraju. Podczas ostatniej wojny pracowało tu komando więźniów. Pod zamkiem wykuto głębokie sztolnie i starannie je obetonowano. Miała się tam mieścić rzekomo jedna z kwater Hitlera albo laboratorium do wytwarzania broni biologicznej. Przyjmijmy, że stąd biegł tunel do podziemi zamku. Pawle, powinieneś wiedzieć, pod jakim kątem mogą wjeżdżać pociągi. Pociąg, w zależności od swojego ciężaru i oczywiście mocy silnika lokomotywy, może pokonać tor o nachyleniu nawet 20 stopni. Eksperymentalne systemy posługujące się odpowiednimi zębatkami u dołu składu oraz ząbkowaną trzecią szyną i wyciągarkami umożliwiają pokonywanie do 30 stopni nachylenia. Czy Niemcy podczas wojny już o tym wiedzieli? Tak, resztki takiej pochylni znaleziono we Wrocławiu. Kiwnął głową i przez chwilę przetrawiał te informacje. Dobrze, zatem nie można wykluczyć istnienia tu tunelu. Podziemia zamku są 200 metrów ponad nami i w odległości około 2 kilometrów. To daje kąt nachylenia mniejszy niż 20 stopni. A więc mogli tędy wjeżdżać. Czy to możliwe, żeby wjazd do ściśle tajnej kwatery Hitlera był tak doskonale widocznym tunelem? Spytała Zosia. Rodzinna mądrość przez ciebie przemawia, szef uśmiechnął się skromnie. Moja szkoła. Można było taki wlot zamaskować na przykład za pomocą stalowej klapy pokrytej kamieniami albo ziemią. Jej podnoszenie byłoby trudne i hałaśliwe. Pan Tomasz kiwnął głową. Drewniana klapa byłaby lżejsza. Być może nie oklejano jej warstwą kamienia, tylko jakąś imitacją. Tak, tylko że wtedy zostają szyny prowadzące prosto na skalną ścianę, uśmiechnąłem się.
Myślę, że było inaczej. Tu tor nie biegł prosto w stronę góry, ale po leciutkim łuku, a pomiędzy obydwoma torowiskami stał budynek. Maszynista składu jadącego z Wałbrzycha pędzi prosto na górę. Widzi skałę. Gdy patrzy do przodu, budynek zasłania mu wlot do tunelu. Pociąg mija zwrotnicę, kolejarz nie zwraca uwagi na tor znikający za budynkiem, potem już musi skupić wzrok na łuku torów. Nadlatują kolejne wagony. Wchodzą w zakręt. Ludzie patrzący przez okna nie mogą zobaczyć wlotu do tunelu, bo zasłania im go ten budynek, a gdy go miną, skrót perspektywy nie pozwala już dojrzeć niczego podejrzanego. A że tory znikają za budyneczkiem? Cóż, stara bocznica, ślepy tor, na którym można w razie czego upchnąć kilka wagonów kamieni, gdyby gdzieś niedaleko zaszła konieczność wzmocnienia nasypu. Pawle, jesteś geniuszem, powiedział szef. Brzmi przekonująco, dodała Zosia. Tylko gdzie podział się budynek? No cóż, powiedziałem, wysadziło go komando likwidujące ślady tunelu. Pan Tomasz popatrzył na mnie zaciekawiony. Czy dałoby się zlikwidować bez śladu cały dom? Zapewne był podobny do innych niemieckich zabudowań leżących przy trakcji kolejowej. A więc wyobraź sobie ściany z czerwonej cegły wzniesione na pruski mur. To da się łatwo sprawdzić, powiedziałem. Zastosujemy metodę archeologiczną. Nawet jeśli rozbili go na kawałki, to na pewno wdeptali sporo okruchów wokoło. No to do dzieła, szef podał mi saperkę. Stanąłem w miejscu, które wydało mi się najbardziej podejrzane i wyciąłem ostrożnie spory kawałek darni. Pod nią widać było żółty piasek i delikatny żwir. Wygląda na to, że tej warstwy nie tknęła ręka człowieka, zauważył pan samochodzik. Wgryzłem się głębiej. Pojawiła się cienka, czarna warstewka. Wydobyłem z niej niewielki węgielek. Coś tu się paliło albo palono ognisko. Kiwnął głową. Jeszcze niżej pojawiła się dziwna brązowa ziemia, podobna do tej na pobliskim stoku. Chyba nastąpił tu spływ błotny, powiedziałem. A może część ziemi spłukały z wzgórza deszcze. Pod warstewką ziemi było wapno. Jak to zinterpretujemy? Zagadnął szef. Dedukuję, że to tak zwany trójkąt murarski. Cóż to jest takiego? Zaciekawiła się Zosia. Jeśli buduje się dom, to na poziomie ziemi wokół niego powstaje warstwa odpadków budowlanych. Tu coś tynkowali i chlapali wapnem na wszystkie strony. Szukaj cegieł, polecił pan Tomasz. Odrobina tynku jeszcze nie jest dowodem. Wgryzłem się w ziemię obok. Tym razem trafiłem na płytki rowek wypełniony kamiennym tłuczniem oraz kawałkami czerwonej cegły i szkła. Tu był fundament, powiedziałem. Wybrali cegłę tak głęboko, jak się dało, a potem zasypali rowek kamieniami, okruchami i wszelkimi pozostałościami z rozbiórki. Sądzę, że warstwa spalenizny pochodzi z tego, że po rozbiórce spalili na przykład drewniany dach, którego nie opłacało się zabierać. Tylko kto dokonał tej dewastacji? Nasi czy Niemcy?
Jeśli był tu budynek, to teraz pora zbadać, czy istniała także znikająca za budynkiem bocznica kolejowa, zauważył szef. Jeśli została rozebrana, masz jakiś pomysł? Pamiętam, jak jeszcze w podstawówce poszedłem z kolegą na wały. Było tam takie miejsce, gdzie kiedyś biegły tory, ale je usunięto razem z podkładami. Mimo że upłynęło tyle lat, ciągle widać było łyse placki w miejscu, gdzie ziemia została ubita ciężarem przetaczających się po torze pociągów. Ruszyliśmy przez łąkę, wypatrując zagłębień lub łysych miejsc. Niestety, powierzchnia była zupełnie równa. Fatalnie, westchnął pan samochodzik. Zapewne w tym miejscu przeprowadzono bronowanie, aby zatrzeć ślady torowiska. A może użyjecie wykrywacza metali, podpowiedziała Zosia. Mogli w pośpiechu pogubić śrubki, nakrętki i podkładki. Oto głos rozsądku, uśmiechnąłem się. No to goń po sprzęt. Przyniosłem wykrywacz i uruchomiwszy, zacząłem omiatać cewką ziemię. Po 20 minutach zapikało cicho. Szef kilkoma ruchami saperki wydobył na powierzchni kawałek blachy. Stara konserwa, powiedział nieco rozczarowany. Czy są na niej niemieckie napisy? Zainteresowała się Zosia. Ani śladu. Szukałem dalej. Po dalszej godzinie znalazłem dwa kapsle i podkładkę. Zaniosłem ją szefowi. Za mała, orzekł. Z pewnością nie mogła stanowić części torowiska. Dlaczego nie? Zapytała Zosia. Śruby mocujące tory mają większą średnicę. Popatrzył na nią przez dziurkę. Szukaj, Pawle. Po dalszej godzinie znalazłem kawałek łańcucha, 2 metry stalowego drutu i kawałek aluminium oderwany od wewnętrznych drzwi pociągu. Niemieckie? Zainteresowała się, oglądając drzwi. Wyglądają dość współcześnie. Tak więc na łączce nie ma żadnych śladów torowiska, stwierdził szef. Zostaje nam jeszcze góra, zauważyłem. Jeśli kryła pierwotnie tunel, wdrapaliśmy się na stok. Wokoło rosły drzewa. Znaleźliśmy też pniak po niedawno ściętym buku. Policzmy słoje, mruknęła Zosia. 65. Pod koniec wojny to drzewo miało jakieś 15 lat. Czyli nie mogło tu być żadnego tunelu, uśmiechnęła się. Pokręciłem przecząco głową. Jeśli hitlerowcy wysadzili tu tunel, to na pewno zdecydowali się dobrze zamaskować to miejsce. Najprościej można to zrobić, sadząc drzewa, nawet kilkunastoletnie. Zwróćcie uwagę, że to dziwny las. Wszystkie buki są w tym samym wieku, podobnie jak świerki. Policz, ile mają lat. Nie widzę tu żadnego pniaka, zaprotestowała. Policz, ile mają poziomów odgałęzień, wyjaśnił jej wujek. Drzewa iglaste w większości wypuszczają kolejne gałęzie co rok. 60, powiedziała. Sprawdźmy na innym. Też 60, mruknął pan samochodzik. A to oznacza, że przywieźli tu 15-letnie buki i 10-letnie świerki. Zapewne z jakiejś szkółki leśnej.
A może przed wojną wycięli tu las, żeby użyć drewna do czegoś, na przykład do rusztowania w Książu, jeśli coś tam odnawiali, a potem nasadzili nowe drzewa, żeby nie było łysiny, zauważyła Zosia. Pan Tomasz pokręcił przecząco głową. Nie, to mało prawdopodobne. Dlaczego? Teraz ja się zdziwiłem. To proste, Pawle. Gdyby posadzili tu nowy las po wycięciu starego, zrobiliby to tak, jak to zazwyczaj robią leśnicy. Drzewa rzędami, pod sznurek. Jeśli tu posadzili las tak nieregularnie, to oznacza, że mieli w tym jakiś interes. Coś chcieli ukryć, ale nie pomyśleli, że w takim wypadku trzeba dać drzewa w różnym wieku i kilku gatunków. Kilkadziesiąt metrów wyżej las nieoczekiwanie się zmienił. Drzewa tu rosnące były znacznie grubsze. Gdzieniegdzie pojawiły się też brzozy. Cofnęliśmy się. Wyjąłem z torby wykrywacz. Sprawdzimy, czy ten las został posadzony podczas wojny. Wykrywacz zabuczał. Żelazo. I koło sąsiedniego drzewa też. Czego szukasz? Zainteresował się szef. W okolicach kompleksu Riese i Międzyrzeckiego rejonu umocnionego zaobserwowano, że drzewa do maskowania przywożono w beczkach, wyjaśniłem. Skoro są beczki, to powinny mieć obręcze. Pan samochodzik wziął saperkę i zaczął powoli kopać we wskazanym przeze mnie miejscu. Parę centymetrów pod ściółką odsłonił deszczułki układające się w okrąg. Stara beczka. Nie było sensu kopać głębiej. Miałeś rację, powiedział, zasypując wykop. Faktycznie przywieźli je w beczkach. Las jest sztuczny. Na odcinku, który zbadaliśmy, nie ma żadnych śladów wejść. Zapewne takie wejście, jeśli w ogóle istniało, znajdowało się gdzieś na osi tunelu, stwierdziłem. Niekoniecznie, zaprotestował szef, ale mogły tu być na przykład szyby techniczne i wentylacyjne. Powędrowaliśmy pod górę. Tu mamy dowód na poważne prace z użyciem materiałów wybuchowych. Pokazałem im kawałek skały wbity głęboko w pień starego drzewa. Siła wybuchu musiała być spora, powiedział pan Tomasz. W krzakach szef znalazł płytki dół, niemal idealnie okrągłego kształtu. Rósł w nim buk. Wyglądał identycznie jak te w posadzonym lesie. Wiek chyba też się zgadzał. Tu mógł być wylot szybu technicznego lub wentylacyjnego, powiedział. Wysadzili go w powietrze podczas maskowania reszty. Wsadzili tu nawet jedno drzewko w beczce. Może warto by przekopać to miejsce, zapaliła się Zosia. Nie, pokręcił głową szef. To poważna operacja, a gwarancji powodzenia żadnych. To co w takim razie zrobimy? Westchnęła Zosia. Przejdziemy się jeszcze, powiedział pan Tomasz. Skoro już tu jesteśmy. Jak wyglądają te podziemia pod zamkiem Książ? Zaciekawiła się po następnym kwadransie poszukiwań. Są na dwóch poziomach, wyjaśnił pan samochodzik. Te płytsze 15 metrów poniżej dziedzińca, a głębsze 50. W sumie jest tego kilka tysięcy metrów kwadratowych. Dolny poziom przypomina kształtem tunele metra. To podsunęło licznym poszukiwaczom myśl o podziemnym, niewykończonym dworcu kolejowym. Podobny wykuli przed wojną Rosjanie w masywie górskim w pobliżu Kujbyszewa. Można by w tych lochach urządzić hodowlę pieczarek, powiedziałem z błyskiem w oku.
Podziemia oczywiście są wykorzystywane. Szef zdusił w zarodku moje ambitne plany. Lochy zbadano dokładnie w 1960 roku. W 1971 roku niższy poziom zajęło laboratorium Instytutu Geofizyki PAN. Urządzono tam Dolnośląskie Obserwatorium Geofizyczne. Do czego służy takie obserwatorium? Zapytała Zosia. Dzięki temu, że znajduje się na takiej głębokości, zespół bardzo czułych sejsmografów bada tam wstrząsy zachodzące w leżących w pobliżu zagłębiach węglowych. W razie zagrożenia trzęsieniem ziemi można w każdej chwili nadać sygnał alarmowy. W naszym kraju nie ma trzęsień ziemi. Ta część Europy jest zupełnie bezpieczna, stwierdziła z przekonaniem. W XV wieku trzęsienie ziemi było tak silne, że w Krakowie runął dach kościoła Świętej Anny, a wiele domów uległo uszkodzeniu. Co jakiś czas zdarzają się u nas, głównie na południu kraju, wstrząsy o sile od 0,5 do 1,5 stopnia w skali Richtera. Płyta kontynentalna jest w ciągłym ruchu. Naprężenia, które spowodowały wypiętrzenie Karpat, co jakiś czas dają sobie znać. Wstrząsy te są bardzo słabe, trudno odczuwalne, ale sejsmografy je rejestrują. Skoro te wstrząsy są tak słabe, to po co jest potrzebne to laboratorium? Zaciekawiła się. Zawsze może się zdarzyć wstrząs silniejszy, wyjaśnił szef. Poza tym w rejonach prac górniczych nawet słabe wstrząsy są niebezpieczne. Oprócz tego notuje się trzęsienia spowodowane zapadaniem się starych wyrobisk, czyli tak zwane szkody górnicze. Na przykład w Wałbrzychu niektóre fragmenty miasta od czasu ostatniej wojny zapadły się o 3 metry, powiedziałem, a w skrajnych przypadkach nawet o 16.